Siema, ja jestem Maikel Games, to dzisiaj ze mną Kapre Dawid.
Witam pana generała lewą ręką jak pedała.
<laughs>
Witam.
To się wytnie. Nie no, cześć, dzisiaj gram na... Na czym, Dawid? Pochwal się.
Na Sky Wall L S ach. Tak się to pisze.
Ej, mm, serw, I P serwera oczywiście będzie w opisie.
Już podam. Ła.
Ej, no podbierają mi wszystko.
Maikel, ale wytłumacz, o co tutaj chodzi.
Ten, mamy cztery wyspy. Są cztery drużyny. Jakie są? Czerwone, niebieskie, czerwo, czerwoni, niebiescy, zieloni i żółci. Ten, zbieramy ten. Yy, brąz, żelazo, złoto i to wymieniamy tam, u tego villagera, tam gdzie tam. No. To wam pokażę, co tu można kupić. Ja sobie na przykład kupię, na przykład sobie kupię seta. Tam pana generała. <laughs>
Lewą ręką jak pedała.
Jak ty się odzywasz na odcinku?
Dobra, ty u mnie też tak powiedziałeś. Brzydko, brzydko bardzo powiedziałeś.
<laughs> I dobra, stać mnie chyba na jakiś miecz. I no nie... Ej, no wyrzuciłem.
Dobra, już będę miał zbroję.
Ja już mam. Czekaj, po ile jest miecz Knockback jeden? Stać mnie.
Ja mam tą najlepszą zbrojkę za siedem żelaza. Hmm. Jeszcze materiały budowlane. Maikel, no gadaj coś widzom, a nie tak siedzisz.
Nie, bo po prostu to jest pierwszy raz, gdy nagrywam, to się trochę... <laughs> Nie no, żartuję. Kurwa, ej, mięska nie mam. Jabłka.
A my jesteśmy w czerwonych?
No. Ej, ja w ogóle pierwszy raz gram w Minecrafta. Ja nie wiem, jak w to się gra.
Dokładnie.
O co w tym chodzi? Ja nie wiem, jak się bić. Chodź tu.
Idę do jakiegoś, do jakiejś wyspy.
E, Dawid.
Dobrze, że tutaj nie ma łuków, bo już bym spadł.
Dawid! Typek biegnie! Śmieciu.
Strefę rób!
Śmieciu, no buduj się. Po ile typa się do nich buduje? Czekaj, muszę sobie powiedzieć. Ej, bo mi się Minecraft...
Co to jest ta skrzynka?
Ej, weź mnie zakobluj, bo jakby co... Ja mam brak odpowiedzi, dobra już. Witam pan... A, A w tej skrzynce możecie dać na przykład itemy dla, dla jakichś graczy.
Maikel,
O.
dam ci tam gówno, dobra?
A ja ci dam tam... Nie. Uważaj! Uważaj!
Lajcik. No, klepa? Chcesz? Mordę.
Patrz, Dawid, ja się podbuduję do góry.
Czekaj, ja idę pierwszy.
<laughs> Robimy taki atak.
Witam pana generała lewą ręką jak. I ratuj, dedam! Ile ty po mnie klepie?
<laughs> Jaki idiota, o Jezus.
Jest, dedał jeden! Drugi! Ratuj mnie! Ej, dedam! Mam pół serduszka.
Dedaj. Typa zdedałem. O Jezu! Tu jest jakiś ty... ty... Nie! Zdedałem.
Jezu, to było dobre. Ej, wyjebałem się w ogóle sam poza mapę. Możecie pisać w komentarzach, że jestem deklem. Dawid, dam coś do skrzynki.
Ej! Tu ktoś zdedał.
Gdzie? Dawaj mi itemy.
Ej, tu, tu, tu. Ej, w ogóle co tutaj?
Ej, bije mnie ktoś niewidzialny!
Mnie też. Ej, tu ty... Aaa! Zeda. Ej, wyszedłem.
No, zdadałeś, to idziemy teraz. Ej, dobra. No to ja już kończę nagrywanie, pożegnaj się.
Nara.
Cześć.